Kłaniam się nisko. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować karczek pieczony w rękawie z przepyszną mieszanką przypraw. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, żebyście byli na bieżąco z moimi kulinarnymi poczynaniami. Wbijajcie również na Instagrama. Do przygotowania będziemy potrzebowali spory kawałek mięsa. Ten, który właśnie widzicie, waży 1,2 kg. Z przypraw będziemy potrzebowali kumin, paprykę słodką, ziarna pieprzu czarnego, owoce jałowca, kilka ząbków czosnku, sporą łyżkę stołową majeranku, sól oraz musztarda w proszku i dodatkowo oliwa z oliwek. Mięsem zająłem się już wcześniej, umyłem, pozbyłem się różnych błon i przerostów tłuszczu, dlatego teraz mogę spokojnie zająć się marynatą. Do moździerza wsypuję wszystkie sypkie przyprawy oraz pieprz oraz owoce jałowca, natomiast przez praskę przeciskam 4-5 ząbków czosnku. Nie będzie problemu, jak wrzucicie całe ząbki. Ja wolę, żeby na całym mięsie to równomiernie wszystko się rozeszło. Na koniec wlewam 2-3 łyżki stołowe oliwy z oliwek. Dzięki oliwie powstanie taka gładka konsystencja w formie pasty. Na mięsie to wszystko pięknie się rozejdzie. Zaraz zresztą zobaczycie. Marynata jest już gotowa. Teraz należy zająć się wiązaniem mięsa. Wiążemy w 4-5 góra miejscach, aby mięso po upieczeniu było w takim fajnym, jednym, dużym kawałku, żeby się podczas pieczenia nie rozchodziło na boki. Moi drodzy, tak to mniej więcej powinno wyglądać. Teraz zajmę się nakłuwaniem mięsa. Można to zrobić widelcem. Ja mam specjalne do tego urządzenie. Nakłuwam z jednej strony, z drugiej w sumie też można nakłuć. Po co to nakłuwanie? Po to, żeby w te dziurki weszła nam marynata. Przekładamy marynatę na karkówkę i dokładnie wcieramy w każdy milimetr mięsa, nie zapominając o tych dziurkach, które wcześniej przygotowaliśmy. Ta marynata też musi się znaleźć. Masujemy, masujemy. Kiedy cała marynata już zniknie z moździerza i pojawi się na mięsie, zawijamy w folię spożywczą i odkładamy na minimum 24 godziny do lodówki. Jeżeli potrzymacie karkóweczkę 24 plus 24, czyli 48 godzin, To zobaczycie, jaka będzie pyszna. Gwarantuję, nigdy takiej karkówki nie kupicie w żadnym sklepie z wędlinami i mięsem.
The next day.
Po 24 godzinach karkówka tak się prezentuje. Teraz przekładam ją do rękawa i zawijam boki za pomocą specjalnych uchwytów. Dzięki temu powstanie taki mięsny cukiereczek. Mięso wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 160 stopni Celsjusza i pieczemy przez najbliższe 2 godziny, zostawiając to w spokoju. Możemy tylko obserwować z boku.
2 hours later.
Po ustalonym czasie wyjmujemy mięso, rozcinamy rękaw od góry i odsłaniamy mięso tak, aby była widoczna cała część górna. Ponieważ z powrotem wkładamy karczek do piekarnika, tym razem rozgrzanego do 200 stopni Celsjusza i pieczemy 5-10 minut, można z termoobiegiem, po to, aby przypiekła nam się skórka od góry. Będzie element chrupkości oraz wizualnie też będzie lepiej to wszystko wyglądało, a oczy też jedzą. Karkóweczkę zostawiam jeszcze na noc w lodówce, żeby odpoczęła.
The next day.
I oto efekt finalny. Karkóweczkę można zjeść na ciepło zaraz po upieczeniu albo zostawić do wystygnięcia i przeznaczyć ją na kromeczki. Idealnie będzie się komponowała w święta jako dodatek do naszej polskiej ziemniaczanej sałatki. Wielkie dzięki, że wytrwaliście do końca. Standardowo prośba o zostawienie subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Łapa do góry, a w komentarzu napiszcie, co mam przygotować w następnym odcinku. Jeszcze raz wielkie dzięki, trzymajcie się, elo, piona!